Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich w kolejnym odcineczku. Dzisiaj gramy w mta 4life. Jak widzicie, jestem sobie w moim Passacie razem z Radbusem i sobie jedziemy na kopalnię, bo będziemy sprzedawać węgiel. Generalnie to możecie zobaczyć, że w sumie nie wiem, ale Radbus mówił, że chce generalnie podjechać do bankomatu. Nie wiem po co. Zobaczymy. Zobaczymy, co chłop chce zrobić. Nie. Najpewniej jak bankomat, to coś grubego chce zrobić. Tu lekko przycięło, sorki za to, mój komp nie daje rady. Tyle kaski. <laughs> No, to nieźle. Kaski ma. Chłop to pewnie bogaty bardziej niż ja. Na pewno. Na pewno tak jest. Dobra, to lecimy na kopkę, bo mam trochę węgla do sprzedania, a cena jest znakomita, bo jest 11,50. I mam 3200 kilo. Także naprawdę opłaca się. Lecimy sprzedawać to, bo się będzie działo grubo. Naprawdę. Ja robię cięcie i się widzimy za chwilkę przy kopce. I generalnie to będziemy sprzedawać. Będziemy też czekać na kurde ciężarówkę, także no. Mam nadzieję, że się uda jakoś. No generalnie jadę sobie z Radbusem teraz i tak trochę buja. Tak specjalnie robiłem. Generalnie to napiszę do Radbusa, że już nagrywam. Bo generalnie no... Bo chciał wiedzieć, kiedy będę nagrywał. Nie wiem czemu. Napisał ok. Dobra, no to czekamy. Chyba chce hajs dać, tak mi się wydaje. Jak da hajs, to normalnie będzie masakra. Wspomoże nasz projekt. Generalnie. Bo projekt robię z widzami. W sensie no, bo wy widzowie dajecie mi hajs. Ja daję wam content. Co? Ile? 10 tysięcy? What? Dzięki Radbus za 10 koła. Ty, to nieźle. Ale będzie projekt. Dzisiaj to na pewno nam starczy na projekt cały. Generalnie to kupujemy dzisiaj ABS, UP3 i licznik. Także myślę, że ciekawie. Postaram wam się to dobrze pociąć, tak żebyście widzieli wszystko. No generalnie trzeba opłacić parking oczywiście, bo wiadomo jak to jest, nie? Chociaż ostatnio moje auto przestało 15 minut na parkingu i później zdążyłem pójść jeszcze opłacić. I nie było problemu, także zależy. Ale nie polecam. Lepiej zapłacić na wszelki wypadek. Okej, dobra, wchodzę. No tu teraz będą lekkie kłopoty. Jak to zwykle, bo w sumie na kopalni dawno nie byłem.
Ale ok, zobaczymy. No, poziom średni. No nieważne. Idziemy. Wait, to tu. Tu, tylko że chyba muszę poczekać. Tak mi się wydaje, nie wiem. Tu trzeba wyjść, czy co? Nie, nie wiem właśnie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Okej, dobra, jesteśmy na kopce. Znaczy w tym miejscu obok kopki. Generalnie 6300 mam na 14 000, czyli już niedługo kolejny level kopki będzie. Level średni, level drugi, tak zwany. Dobra, idziemy sprawdzić ile węgla. 3248. Także dużo. A ja nie wiem gdzie iść, żeby znaleźć to miejsce, gdzie się sprzedaje. Dobra, zrobimy cięcie i widzimy się już z gotową ciężarówką. Także za chwilę się widzimy. Cześć. Ok, już jesteśmy, czekamy na ciężarówkę, zostało jeszcze 60 minut. Ciężarówka powinna być dostępna za chwilę. O właśnie, teraz jest dostępna, 1800 minut jeszcze, by tak sobie mogła postać. O, dostałem premię 600 PLN-ków oraz 12 LP. Radbus wsiada do mnie i lecimy dalej. Jedziemy to sprzedać, także widzimy się na miejscu, jak będę już to sprzedawał. Ok, już dojeżdżamy, jesteśmy na torach. O, gretnie, jak zwykle. Wiadomo, dobra, już dojeżdżamy, jest brama. Oczywiście, jest brama, cyk. Czekamy, aż się opuści, dobra. Tu teraz patrzymy, chłop stoi, to musimy poczekać, a akurat wyjeżdża. No ale mógłby jechać szybciej. No i znowu grę mitnie. Oczywiście, bo mój komputer już sobie już nie radzi. Ale ja na razie nie mam pomysłu co z tym kompem, ale coś tak mi się wydaje, że niedługo pójdzie ten komputer na złom i kupię nowy komputer, ale to takie plany jeszcze nie na teraz, nie? No dobra, czekamy chwilkę, wszystko się zgadza, wypiszę jeszcze tylko potwierdzenie i lecimy. Jack Daniels. Jack Daniels, tak poza tym to takie whisky jest, nie? W sumie bardzo, bardzo dobre chyba, nie wiem, nie piłem jeszcze. Może kiedyś będzie okazja. Dobra, tu Radbus czeka obok. Teraz czekamy na chłopa. O, generalnie, no, oczywiście rozładowywanie ciężarówki trochę trwa, więc wiadomo, ale to za chwilę powinno się skończyć. Tu Radbus siedzi na węglu. <laughs> Ja palę laczka, elegancko. Palenie laka, to jest to. No dobra, dobra. Czekamy.
Zarobimy za to, za ten cały węgiel, za sprzedaż tego węgla około 37 tysięcy, jakoś tak. Ponad 37 tysięcy z tego co tak policzyłem na szybko po drodze. Także myślę, że cena jest całkiem git. Dobra, już chłop wyjechał, ja tu parkuję. Oczywiście parkuję na dwa razy, bo nie da rady na raz wjechać w to miejsce. Dobra, gasimy, spuszczamy, zaciągamy ręczny. Wchodzimy, przekaż potwierdzenie, eta, ta, ok. Kontynuuj. Czekamy. Rozładowanie węgla z ciężarówki. To jest to, co ja chciałem usłyszeć od samego początku. No dobra, czekamy, czekamy, aż chłop mi tu rozładuje. Kapitan Blanket. No nieźle. Pewnie nawiązanie do jakiejś postaci z filmu bądź gry. Nie wiem. Albo do czegoś innego. Nie wiem, nie wiem. Nie mam pomysłu po prostu, no nieważne. Dobra, już końcóweczka. Tak, już końcówka, dobra, zakończę rozmowę. Wsiadamy, lecimy z Radbusem. 37 700, wait, 37 357. Jest git. O, tu podjechał jakiś sultan. Spoczko. Eo, napisał. <laughs> Dobra, lecimy, lecimy. To myślę, że w sumie możemy zobaczyć się na miejscu, jak będziemy na kopce. Chyba że wydarzy się po drodze coś ciekawego, na przykład ktoś we mnie uderzy, ktoś, nie wiem, ktoś wleci do wody czy coś, nie? Nie wiem, to zobaczymy na miejscu. Dobra, właśnie minęliśmy most z Los Santos na drogę do San Fierro i jedziemy sobie powoli. A generalnie jesteśmy przy stacji benzynowej. Sorry, że tak tnie grę. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ciężarówka lekko stłuczona. Dobra, jedziemy. I tutaj... No, za chwilę się coś wydarzy. Najpewniej. <laughs> Nie no, ja wiem, bo nagrywam audio później. No i... Bum. <laughs> Wleciał chłop Sentinelem. Sorry. No sorry, sorry, no. Nic się nie stało. Niech pozdrowi YouTube i lecimy dalej, no. Niech się trzyma chłop. Pozdrawiam gracza Kupsonek. Tak, Kupsonek? Niech jeszcze napiszę na potwierdzenie. Tak, Kupsonek. Spoko, pozdrów. Spoko, pozdro, hehe. <laughs> Pozdrawiam, Kupsonek. Ciebie i twoją brawurową jazdę autem. Sam też lepiej nie jeżdżę, bo kilka razy wodowałem, tak bez przypadku.
Kanał podeślij. To za chwilę podeślę. Teraz szybka jazda będzie, że normalnie się rozpędzam, piszę. Muszę wysłać link, a generalnie to, co wysłałem teraz, to jest to, co robiłem dzisiaj na teście z polskiego z lektury. Nice. Generalnie test z lektury to był z lektury Lalka Bolesława Prusa. Generalnie liczę na czwóreczkę z testu, więc jak pani mnie ogląda z polskiego, to naprawdę liczę na czwóreczkę, żeby średnia nie spadła i tak dalej. No dobra, tu się pomyliłem, jeszcze błąd mały. Dobra. Poszło, jeszcze zdążyłem wykręcić, a jak? To jest driver normalnie, nie? Nikt tak nie jeździ, bo każdy jeździ inaczej. Na przykład, żeby pisać, to ktoś mógłby się zatrzymać i napisać. Generalnie widzowie, co wy byście powiedzieli na to, żeby zrobić odcinek, jak driftuję samochodem z węglem albo bez węgla. Bądź jak driftuję z, nie wiem, Elegy na przykład, z jakąś inną osobą, z widzem, albo z kimś z, nie wiem, z innych osób. No generalnie ja driftować nie potrafię. Elegy tym bardziej. Miałem okazję pojeździć, to w ogóle nie dałem rady. I generalnie to jestem już bliziutko. Teraz szybki skrót. Proszę administracjo, nie banujcie mnie, ani nie zabierajcie prawka. To po prostu powinna być droga. Jeśli chcecie, nie wiem, teksturę do tej drogi czy coś, napiszcie do mnie na Instagramie, Zbyk na przykład, Grejna czy ktoś inny. Ja wam to załatwię, bo nie wiem, w grafice mniej więcej coś tam się specjalizuje. Troszkę. Także jakbyście chcieli, to tam mogę wam tam zrobić, nie? Żebyście tylko mnie nie zbanowali, tak? <laughs> Nie no, żartuję, ale generalnie no, mogę zrobić. W sumie, no, już wjeżdżamy, tylko czekam na tą bramę. Dobra, lecimy. Do Leti Ortiz, czy jakoś tak ona tam ma. Tak, Leti Ortiz. To jest generalnie ta dziewczyna albo żona Dominika Toretto z Szybkich i Wściekłych. Dzięki Radbus za dwie stówki. Nie wiem w sumie za co dostałem, ale dobra. Lecimy. Tcha za... Nie wiem za co, no generalnie dziękuję za dwie stówki, tak? Dobra, wchodzimy jeszcze. Oczywiście. Dobra, ja lecę, kopa. Dobra, dobra. Kaucję bierzemy, cyk. 9 stówek i za chwilę się widzimy, jak będę tuningował auto. A auto będę tuningował albo w Las Venturas, generalnie w Las Venturas, Los Santos, San Fierro, czy też inne miejsce. Także widzimy się na miejscu. Dobra, generalnie jestem w Las Venturas. Jestem już tutaj. Mijam pierwszy most. Generalnie jestem w Las Venturas, gdyż po prostu Jak stałem w Los Santos, czekałem, aż tuner otworzy się, to się nie otworzył, musiałem stać, czekać. Pisałem do niego na PM, pisałem normalnie na czacie, nic nie zauważył. Także nie chciałeś, mordo, zarobić, to nie zarobiłeś, proste. Jedziemy do Las Venturas, się najpierw naprawię. Generalnie poszukam tunera, bo w sumie nie wiem, gdzie jest. Trochę będę błądził pewnie. Znaczy Red Sands, więc gdzieś w te miejsce. A i kojarzę, że to jest przy Przecho, więc w sumie tam się udamy. Za chwilę, tylko najpierw oczywiście naprawię auto. A jeszcze zanim tam dojadę, to zdążę je na pewno rozwalić, więc naprawiam auto i się widzimy tam. No już... A, w sumie jeszcze mogę zamontować licznik. Już miałem robić cięcie i tak dalej. No już tu elegancko naprawimy. To tu, nie wiem, poczekamy. Poczekamy 14 sekund, to spoko. Generalnie możecie wbijać na streamki, bo streamki odbywają się o 18. Teraz na przykład przez ten tydzień nie ma streamków na razie. Jest to spowodowane moimi sprawami osobistymi. Nie będę się wypowiadał na ten temat za dużo dla was, bo myślę, że nie powinniście tego wiedzieć po prostu. Kto wie, ten wie. Dobra, jesteśmy już, montujemy licznik. Generalnie licznik jest bardzo ładny, przynajmniej mi się podoba. No okej, czekamy aż tu ten wybiorę. Generalnie brak podświetlenia to aż 1000 się płaci jeszcze. Dobra, ja chciałem Ice, nie? Tak, Ice. Ice 16 tysięcy, to spoko. Mogę teraz intensywność podświetlenia zmienić. Nie no, bierzemy najjaśniejsze, bo w sumie najbardziej mi się podoba. Najjaśniejszy i znowu grę mi tnie. Dobra, już licznik jest. Także widzimy się na miejscu, jak będę tuningował resztę rzeczy do auta. Ok, już jadę. Jestem przy giełdzie, już mijamy giełdę i lecimy. Generalnie jestem już, no właśnie tutaj, czyli bardzo blisko. Generalnie już wjeżdżamy. Dostałem 23,65 od Elwood. Dzięki, mordo. Nie wiem, czy się znamy, czy coś. Dobra, witam, co robimy. UP3 ABS montujemy. Także hop wchodzi. Ja muszę dać kasę 3, na ID 31 tysięcy i 19 tysięcy. Dobra. 31 tysięcy. O, jest dobrze. I jeszcze 19 tysięcy, dobra.
19 tysięcy ABS. Dobra, ja tu lekko się generalnie... Generalnie tu nie skumałem generalnie tego, co tu się wydarzyło, bo przyszedł gracz i się spytał i tak dalej. Bo z początku myślałem, że dałem 3100, ale dałem 31. Dobra, i teraz 19 tysięcy, już dałem 19 koła. Dużo kasy, nieważne. Zostało mi jeszcze 13 990 i mam już ABS. Jeszcze nie, dobra, już mamy ABS. I teraz wyjeżdżamy się, chłop pyta, czy coś jeszcze robimy. Pozdrów YouTube, Max. Generalnie pozdrawiam Ciebie. Dzięki za tuning cały. Pozdrawiam Cię, Max. Po raz kolejny, ale autko pięknie siedzi. Cud, miód i orzeszki, że tak powiem. Generalnie bardzo ładnie. Przydałoby się tylko zatankować. ABS jest, wszystko jest elegancko. Teraz lecimy. Lecimy się naprawić i widzimy się na miejscu, jak naprawię auto i będziemy gdzieś jechać. Dobra, już dojeżdżamy do tuningu tego samego, co był wcześniej. Nie, to nie jest tuning. To jest mechanik. Dobra, nieważne. Jesteśmy, ok. Tu chłop coś świruje. Czekamy chwilkę. Chwilkę, czyli 20 parę sekund. Tak trochę, no... Nie chce mi się czekać, ale okej. Generalnie stratum bardzo ładnie wygląda. Generalnie możecie pisać, co wam się podoba, bądź nie podoba w tym filmie. Nie wiem, na przykład, że słabe audio czy coś. No generalnie możecie napisać. Piszcie kulturalnie, bo będziecie banowani. Także tylko tyle mogę wam powiedzieć, nie? Generalnie możecie zostawić łapkę w górę, suba, bo będzie konkurs na 200 subów. Konkurs z gry generalnie. I w sumie naprawiam auto i lecimy, nie? 19 sekund? Nie, jednak 12, bo wolę mieć to szybciej auto, nie? Dobra, tu pewnie zrobię cięcie albo nie zrobię, bo w sumie mogę przez ten czas gadać. Także subskrybujcie, bo naprawdę bardzo duży procent osób mnie nie ogląda. Już auto generalnie naprawione. I generalnie no 200 subskrypcji i robimy konkurs. Generalnie no trochę brakuje, ale myślę, że uda nam się jeszcze do końca marca wbić 200 subów. To jest nasz cel. 200 subów do końca marca. Jedziemy jeszcze zatankować auto i myślę, że będziemy kończyć film. Jak zatankuję auto, jeszcze się przejedziemy. Testowanie ABS-u jest oczywiście potrzebne. Oczywiście ABS jest dobry. Dobra, tankujemy. Oczywiście no trochę czasu zajmie.
I wydajemy hajsiwo dalej. Generalnie możecie mi powiedzieć, czy ten wydech w tym aucie jest standardowy, czy mimo wszystko nie jest standardowy. Czy jakiś, no, customowy. Bo jakoś tak mi się wydaje, że nie jest customowy, jest standardowy po prostu. Ale mi się może tylko wydawać. Dobra, auto zatankowane. Jak wiecie widzowie, to możecie powiedzieć, bo ja się akurat zastanawiam nad tym, ale nie wiem właśnie. A wydaje się cały czas mi, że to jest standardowy. Ale nie wiem, mogłem się zapytać tunera, ale już nie miałem czasu. Chciałem po prostu skończyć odcinek. Teraz lecimy na pełnej. Generalnie przepraszam, drogi Sapcie i generalnie Zbyk, że przekroczyłem prędkość, ale po prostu kończymy film i dzięki wszystkim, że byliście. Subskrybujcie, lajkujcie, do zobaczenia i cześć!